Jubileuszowy 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już 30 stycznia. W sztabach w miastach regionu trwają przygotowania. Tak jest m.in. w Jaworznie. Tu sztab gra niemal od samego początku istnienia orkiestry.
W tym roku zgłosiło się bardzo wielu wolontariuszy. My mamy 200 wolontariuszy, którzy będą kwestowali na ulicach miasta i naprawdę nie trzeba było nikogo zachęcać, a chętnych było prawie dwa razy więcej.
30. edycja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy będzie przebiegać pod hasłem dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci.
Przejrzyj na oczy, przejrzyj na oczy, zobacz świat kolorowy. Niech ten świat do ciebie wróci w takich kolorach, jakie będą najpiękniejsze, jakie te kolory będą z tobą do końca życia. A wzrok jest niezwykle ważny. Ten zdrowy wzrok u dziecka to jest jego życie, które startuje do końca jego życia niezwykle ważnym elementem.
I choć 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dopiero za miesiąc, to orkiestra zebrała już na jego cel ponad 2 miliony złotych.